Mój nowy dom jest nie z tego świata. Ciekawe, kto mieszka obok. Wiem, jak przyciągnąć wzrok. Wow, imponujące. Jestem pewna, że w walizce jest coś ładnego. Nie? Hej! To też nie. Przestań! To nie zadziała. Dosyć. O tak! Chcę, żeby dom wyglądał jak słońce. Nieźle. Więc taka właśnie jesteś. Chcę zobaczyć, co zrobisz bez żółtej farby. O nie, farba! Nie ma jej. Co mam zrobić? Wiem! Użyję pomarańczy. Jest jak wschód słońca. Co? Och! Podoba ci się? Nie, mój dom będzie fajniejszy. Odcień nocnego nieba jest najładniejszy. Nie to co ty. Wow, świetnie! Pytanie brzmi, jak udekorować swój dom. Chmura. Dobry pomysł. Zanurz szklankę w farbie i obrysuj chmurę. Wszystko, co muszę zrobić, to pomalować ją na biało. Bum i gotowe. To nic takiego. Kolejna chmurka. Pomyślałam o czymś wspaniałym. Użyję szczoteczki do zębów i farby, by zrobić niebo wysadzane gwiazdami. Proszę bardzo. Ojej! Ups. Chciałaś to zrobić. Ha, dzięki za nic. Teraz mogę rysować jasno świecące gwiazdy. Gdzie podziała się dzień? Z drogi. Co ona kombinuje? O! No tak. Udekoruję dach chmurami. Wystarczy przykleić taśmę do poliestrowego wypełnienia. Wygląda oszałamiająco. Dobra, dobra. Zobaczmy, co ma do zaoferowania jej walizka. Tiul to dar niebios. Przymocuję go.
Wycięłam tekturowe gwiazdy. Pomaluję je na srebrno. Dodam klej na tiulu. Gotowe. Tak, zrobione. Co? Wygląda podobnie do tiulu z mojej walizki. Czy coś tam zostało? Zobaczmy. Stół się przyda. I farba? Pędzel. Potrzebuję go dwa razy większego. Więcej odcieni tęczy. Jest świetnie. Nawlekanie kryształów. Czyste krople deszczu upiększą tęczę. Uroczo. To jest złe. Chwila, co to? Tęcza? Z czego jest taka zadowolona? To jest wstrętne. A masz! Okej, jestem gotowa. Uderzaj. I jeszcze. Świetnie. Co? A to nie wszystko. Raz, dwa, trzy. Okna będą tutaj. Jedno. I kolejne. Kamień. Złapałam coś. Jest szansa, że jestem superbohaterem? Nie. Rzuć kamieniami w mój dom, a pożałujesz. Ha, jestem zajęta. Też potrzebuję ram okiennych. Muszą być okrągłe. Cyrkiel powinien pomóc. Gotowe? Mam dwa iluminatory. A co jeśli dzień przyjdzie do mnie? Muszę zamocować szybę. Nałożę wzór kleju na gorąco w celu ukształtowania kraterów. Wszystko, co muszę zrobić, to pomalować i przymocować okno. To poradzi sobie ze wszystkim. Hej, co z nią jest? Powinnam zabrać się do pracy. Narysuję serca. Wytnij. Świetnie. Dodam detale na drzwiach. Gotowe. Om, wspaniale. Klamka będzie wyglądać ładniej ze słońcem.
Moje drzwi są gotowe. O rajciu! Nie topesz! Odejdź! Mam cię! Jesteś spięta. Nietoperz będzie wyglądał niesamowicie z kilkoma błyskotkami na moich drzwiach. Nadszedł czas, by odmienić trawnik. Posadzę kwiaty. I oczywiście podleję. Konewka. Chcę ją mieć. Zrobię kwietnik z przodu. Więcej ziemi? Wystarczy. Mogę posiać nasiona. Woda? Gdzie jest konewka? Bez wody rośliny są skazane na zagładę. Muszę sama to zrobić. Odetnę pasek bibuły i owinę go wokół drutu. Wytnę frędzle na czarnym pasku. I złożę rdzeń kwiatów. Przyklej płatki. Bada bing, bada bum. Słonecznik jest gotowy. Ten kwietnik nigdy nie umrze. Po co tyle kamieni? Zrobię z nich ścieżkę ogrodową. Co? Hej, ja też utorowałam drogę do domu. Ona zawsze jest krok do przodu. Jestem wściekła. Burzowa chmuro, pomożesz mi wznieść się na wyżyny. Dodając kilka mini drapaczy chmur. Czuję, jak mój dom unosi się w powietrzu. Jest najlepszy, bez dwóch zdań. Urocze. O, motyl. To może być dekoracja strychu. Nie ma takiej opcji, by przesadzić z motylami. Coś jest nie tak. No tak. Lampy. Działaj, błyszcz się. Dlaczego to nie chce działać? Tada! Wow, to zadziałało. Wyłączcie się. No już. Jaki jest problem? Hej, pomogłam w tym. Sama dam sobie radę. Czas na piknik. Z dobrą muzyką.
Mmm, pycha. Też jestem głodna. O tak? Czy mogę trochę? Proszę. Hej, słyszysz mnie? Dniu! Czy coś mówiłaś? Mogę trochę? A wszystko zniknęło. Chcesz gumę? Nie. Nieważne. Straciłam apetyt. Mam większe frykasy.
Hmm.
Konkurs na królową uczelni? Wezmę udział. A ty nie? Niesamowite! Nie. Jedyną osobą, która zasługuje na miano królowej, jestem ja. Nieważne. Mam kolejne zdjęcie. Co ona robi? Wiesz, mam dla ciebie wiadro wody. Dlaczego jesteś zła? Wiadro jest moje. Będę królową. Nie, bo ja. Musimy ich rozdzielić. Teraz musimy mieszkać razem. To przerażające. Nie ty. Każdy, tylko nie ty. Wybieram górne łóżko. Czas spać. Nie śpij, słodko. Nie podoba mi się to. O!
Wow. Yeah.
Wow! Królewska słoneczna sukienka jest gotowa. Wspaniale.
Oh.
Mogę zaznaczyć strój. Hej, ludzie! To niesamowita sukienka.
Wow.
Hej, noc! Hej, frajerze! Wyjmijcie podręczniki. O, moje książki! Co im się stało? U, nie chluj, paskudne. O, jaka szkoda. Spójrzcie na notatnik nocy.
Wow.
Zaraz, co? To jest nie fair. To brak szacunku wobec szkoły. Ochrona, wyprowadzić ją. Nie, proszę, nie.
Mm-hmm.
Opuść klasę w tej chwili. O, biedaczka.
Oh.
To nie jest twój szczęśliwy dzień. To nie moja wina. Wrobili mnie. Ho? Moje kroksy. Co? Nic. Auć. Moje włosy są w nieładzie. Co mam zrobić? Naprawimy to. I potrzebuję nowego stroju. Przykleję złoty tiul na grzebień. I dodam słodkie bursztynowe koraliki. Taki grzebień może pokonać każdy zły dzień. Aha, dajmy temu drugą szansę. Teraz mogę zmienić fryzurkę. Po prostu wplotę jasnożółte wstążki w pasma blisko twarzy.
I wytnę chmurki na spince do włosów. Ozdobię włosy kokardą. Nowy słoneczny dzień dla moich włosów. Fryzura jest gotowa. Muszę popracować nad stylizacją. Jedźmy dalej. Odrobina żółci i pomarańczy. Oczywiście złoto. Błyszczące złote promienie to jest właśnie to. Trochę słonecznego pudru do twarzy. Po prostu świecę. Wow! Gotowe. Co dalej mamy w planie? Ruszaj się, musisz zdążyć. Dodaj opaskę. Opaski zaciskowe. Przytnij, by uzyskać różną długość. Przymierz opaskę. Oszałamiające, ale zbyt czarne. Ozdobię to złotym tiulem.
Nice.
Dodam trochę blasku. Jeszcze!
Wow.
Gotowe. Moja słoneczna tiara jest zrobiona. Czuję się jak prawdziwa królowa. Dziękuję wam. Tiara jest gotowa. O, mogłabym użyć trochę różu. Noc jak zawsze kryje w sobie mnóstwo przydatnych śmieci. Bum! I buty są gotowe. Są super ekologiczne. Wow, to jest czarujące.
Wow.
Dzięki. Ona nie poradzi sobie lepiej ode mnie. Moja nocna tiara jest na tym samym poziomie. Noc zabija szykiem. Poza tym mam urocze buty. Szkoda, że nie można tego powiedzieć o tobie.
Oh.
Od czego zacząć? To świetny materiał na nowy strój.
Wow.
Auć, to parzy! Pomogę ci. To już nie jest twój kolor. Ja jestem nocą, ty dniem. Nic mnie to nie obchodzi. Co za tupet. Cienki materiał stworzy świetny strój. Obrysuję szkic. Wycinam. Szyję. Użyję też siatki i po prostu dodam więcej iskier.
Wow.
Co to jest? Nocne spiskowanie? Teraz mogę zrobić swój strój. Z tą okropną pomarańczową tkaniną. Za pomocą supermocy. Kostium jest skończony. Nowy wygląd to zawsze coś.
Ups, byłam pierwsza. Nie! Oj, biedactwo. Wygrałam pierwszą rundę. Co? Kosmetyki. Tym jestem najlepsza. Muszę się spieszyć. Dlaczego dookoła jest tak żółto? Dobrze, bierzemy się do pracy. Najpierw zmyję cały makijaż.
Huh?
Zwolnij. To jest kosmetyk, którego potrzebujesz. Nie. Pasuje ci. To nie fair. Hej, czego beczysz?
Huh?
Co ona robi? Zaczniemy od podkładu. Raz, dwa, trzy. A teraz brwi. Ona nadąża. Czas ruszyć dalej. Wow, zrobię makijaż oczu. Dolna powieka. Górna powieka. Ha! Ja też muszę zrobić oczy. Eee, ta brzydka żółć. Narysuję półksiężyc na czole. Rzęsy. Ale czegoś brakuje. Gwiazdy. Szablon jest gotowy. Nałożę cienie do powiek. Wow, to dużo brokatu.
Huh?
Tylko nie to. Dźwignia się nie rusza. Ha! Dlatego codziennie pracuję nad bicepsem.
Wow!
To oczywiste, muszę potrenować. Raz, dwa, trzy. Gotowe. To zadziałało. Ten punkt jest mój. Wygrałam. Uspokój się. To jeszcze nie jest koniec. A oto nowe zadanie. Ha! Farbowanie włosów? To nic wielkiego. Pierwsze pasmo jest gotowe. To zajmie wieczność. Zaraz zrobię wszystkie naraz. Koniec. Włosy z tyłu są nadal niebieskie. Co? Ojejku. Okej, co mam zrobić? Muszę wybrać perukę. Ta będzie dobra. Wszystko, co muszę zrobić, to pomalować ją. Dużo niebieskiego barwnika i do dzieła. Zróbmy to. Prawie mi się udało. Nie pozwolę jej wygrać.
Cześć. Kto tu jest? Niespodzianka. Dziwne, nikogo nie ma. Zobaczmy, jak wyszło. O nie, jak to? Ha? Ha, ha, ha! Potrzebuję fioletowych pasm. W tej chwili. Wow, magia zadziałała.
Wow.
Co? W takim razie ja też użyję magii. No ej! O, to zadziałało?
Huh?
O! Wygrałam tę rundę. Następna runda. Śmiało. Czy naprawdę muszę zrobić dodatki? Nie mam pojęcia, od czego zacząć. Najpierw obejrzę samouczek. Dziś tworzymy biżuterię z tego, co mamy pod ręką. Mhm. Użyjemy łańcuszka. Tak, cokolwiek. O, nie spałam.
Huh?
O, czy to jest moje? Takie słodkie. I będzie moje. Hej, oddaj to. Pomóżcie mi. Dajcie lubię to, żebym miała moc, żeby odzyskać łańcuszek. Dzięki. Jak tam sobie chcesz. Do dzieła. Zrobię gwiazdę z drutu.
Hmm.
Wycięłam półksiężyc z płyty C D. Założę na łańcuszek. Teraz mam cudowny pasek księżycowy. Hej, czarodzieju, wracaj tu. Co tam? Zrób dla mnie ten dodatek. Mogę to zrobić, ale potrzebuję zapasów.
Huh?
To. Lampa? Nie, spójrz tutaj. Ta lampa? Rzeczy na stole. A, no dobra. Proszę. Świetnie, zabierajmy się do pracy. Co ci tak długo zajmuje? Trochę magii i pasek jest gotowy.
Oh.
Nareszcie. Chwila, kto za to zapłaci? Okej, proszę bardzo. Dzięki. Wezwij mnie, jakbyś czegoś potrzebowała. Wow, to jest coś nowego. O nie, czas minął. Tę rundę wygrywam. Chciałabyś.
Powinnam zrobić torbę z tych zapasów. To nic takiego. Nie pozwolę ci wygrać tego konkursu. Ozdobię bazę tkaniną. Chipi, chipi, czapa, czapa.
Huh?
Co? Ona śpiewa? A! Upuściłam slajma. Teraz sznurek cekinów. Zamocuję go wzdłuż krawędzi. Chipi, chipi, czapa, czapa. Ale ja się nie poddaję. Lewo, prawo. Ajajaj. Teraz przykleję boki. To uczyni mnie niezwyciężoną. Dodam pasek. Chipi, chipi, czapa, czapa. O! Ojejku, co? To jest idealne na mój telefon. Wow. Wygrałam. Dam radę. O nie. Tak, wszystko jest gotowe. Co się stało? Czy dźwignia jest zepsuta? Nosek do góry, naprawię to. To tyle, widzisz? To naprawdę działa. Tak, super. A niech to, przegrałam. Peszek, ha. I tak wygram. Chyba w twoich snach. Musimy teraz zrobić kolczyki. No dobrze. Gdzie jesteś? Po prostu bosko. Pożegnaj swoje kolczyki. O, tu jesteś. Co? Przybory zniknęły. Odeszły na dobre.
Huh?
Wymyśliłam, jak zrobić własny naszyjnik. Poczekam. Gotowe. Przymierzam to. A, gorąco. Ojejku. Gdzie one zniknęły? Nie tutaj? O, tu są. Teraz mogę dalej pracować. Wytnij dwie gwiazdy. Dodaj trochę brokatu.
Wow!
Gotowe. To są oszałamiające kolczyki. Ugh, ugh. Czy jej kolczyki są już gotowe? Nie ma mowy. Muszę skończyć pierwsza. Dlaczego nie są wystarczająco dobre? Trzeba założyć biżuterię. Będę pierwsza. Gotowe. Ja tak samo. Bitwa taneczna. Zaczynaj.
Huh?
Ha, wygrałam. Dziękuję, dziękuję. Wiedziałam, że wygram.